Nazywają mnie, ale nie mnie, królem jąder. Ten pan jest królem jąder, ponieważ lubi sobie zjeść. Hej kochani, cześć. Sytuacja jaka jest, każdy widzi, jest po prostu taka jaka jest. Sytuację najlepiej i najłatwiej poznaje się przyglądając internet, bo tam znajduje się wszystko, co nas interesuje, a my jako osoby, które są zainteresowane wszystkim, bo interesujemy się wieloma rzeczami, po prostu chcemy to wszystko przyjąć do siebie, ale jako że tego wszystkiego jest tak dużo, to musimy zwrócić na tylko najważniejsze rzeczy uwagę. Nie każdy dysponuje taką ilością czasu, aby zwrócić uwagę na najważniejsze rzeczy i wtedy pojawiam się ja i wyłuskuję dla Was najważniejsze informacje z całego świata. A pomaga mi w tym oczywiście niezastąpiony tłumacz Google, albo Google, zależy. Zaczynam przedstawiać te informacje. Pojawił się pierwszy bank stolca w Norwegii. Pierwszy bank kału w Norwegii powstał na oddziale medycznym Szpitala Uniwersyteckiego. Także jest tam, jeżeli ktoś się martwił, że nie ma jeszcze pierwszego banku stolca, to niech się już nie martwi. Proszę odrzucić obawy i lęki i bank stolca jest. A dla osób, które są aktywistami społecznymi, może jest to po prostu dobra informacja i wskazanie, żeby taki bank stolca założyć w swojej okolicy. Kochająca konie była modelka starsza od Harry'ego 6 lat. Mówimy o Harrym, tym księciu, która kiedyś z zapartym tchem ujawniła, jak książę odrętwiał jej usta podczas namiętnych pocałunków na błotnistym polu, odmawiała dyskusji, czy jest zapaloną Amazonką, która odebrała mu dziewictwo na polu. Taki jest tytuł. Z artykułu nie dowiemy się już nic więcej, bo tytuł mówi o wszystkim. Ja pragnę zwrócić uwagę na dwa takie wyrażenia. Odrętwiał jej usta, no i oczywiście namiętne pocałunki na błotnistym polu. Ja nie miałem takiej przyjemności, mam nadzieję, że ktoś z Was miał. Czy Twój samochód pachnie baraniną? To jest prawdopodobnie powód. I dowiemy się, nie zdradzę Wam, nie zdradzę Wam, musicie poszukać w internecie, co się dzieje z Waszym samochodem, jeżeli wyczuwalny jest silny zapach baraniny z Waszego nawiewu lub wywiewu. Sklep z używaną odzieżą ma zabawki, werble, ma zabawki erotyczne. Clary, 58-letnia pani, przejrzała tygodniowe datki i spotkała ją niespodzianka, penis pompka. Dobry? Jak nowy? Takie pytanie osoba pisząca ten artykuł. Dobry? Jak nowy? Kto skorzysta z używanego penisa pompki? Może ktoś skorzystał? Bardzo bym prosił o informację, bo ja na przykład <laughs> bym nie skorzystał, ale może ktoś.
Tutaj też ekstremalna dieta. W porównaniu do kanibala, tak nam przetłumaczyło, nie wiemy, co to znaczy, ale za chwilę się dowiemy, ponieważ nazywają mnie, ale nie mnie, królem jąder. Ten pan jest królem jąder, ponieważ lubi sobie zjeść surowe jądra. Zajada się <laughs> wręcz surowymi jądrami. Ja nie miałem przyjemności, ale Pauli Long, lat 30, jest królem jąder. Myślę, że jeżeli wychodziłoby jeszcze pismo Gejzer dla gejów, to na pewno pan Paul Long, 30-letni król jąder, myślę, że mógłby tam być na rozkładówce. Lecimy dalej. Marit Ravna robi gofry, znowu taki temat, można powiedzieć mięsny, robi gofry z mózgów reniferów. Nie chce wyrzucać jedzenia. Jeżeli wokół siebie znajdziecie jakiś mózg, który chcielibyście wyrzucić, to po pierwsze, jeżeli sami go nie skonsumujecie, to możecie wysłać go do pani Marit, która pielęgnuje, chce, bo jeszcze nie wiadomo, czy już zaczęła to robić, pielęgnuje dawne tradycje kulinarne. Nie jest to zawsze łatwe, ale pani się stara. Może ktoś w Polsce również, bo to było w Norwegii. Teraz wątek troszeczkę reklamowy. Krzesło biurowe Volkswagena robi furorę. Po prostu jest takie krzesło, na którym można jeździć. Moim zdaniem jest to mokry sen. Na przykład mój, kiedy byłem troszeczkę młodszy i lubiłem jeździć na krzesłach. Teraz mam krzesło, na którym mogę jeździć, ale już nie jeżdżę. Ale myślę, że to jest łakomy kąsek dla wszystkich, którzy nie mają prawa jazdy, ale chcieliby pojeździć ruchomym krzesłem, najlepiej jakimś firmowym samochodu. Volkswagen zrobił coś dla osób, które albo straciły prawo jazdy, bo z tego co wiem, nie są wymagane uprawnienia, albo na przykład osoby niepełnoletnie chciałyby pojeździć dobrym niemieckim autem, które jest produkowane od II wojny światowej i Hitler też je polecał. Basen diabła. Coś takiego dla influencerów. Jest taka popularna atrakcja turystyczna, znana jako Diabelski Basen i łącznie zginęło tam 21 osób, ponieważ osoby wchodzą sobie na tą atrakcję, nurkują, pływają i tam się składa, że tam jest taki wir, który porywa ich w dół, do takiej groty powiedzmy, no i oni już tam zostają na wieki. Zdjęcie być może jest udane, być może nie, być może filmik, być może jakaś relacja, Reels, może TikTok, może Shorts, nie wiem, ale na pewno jest udany, no ale już ta osoba nie może się o tym przekonać po prostu, bo nie żyje. Pacjent dawca zachował stare serce, wzbudzaniu uwagi wyglądało jak ciasto na ciasto. Znowu enigmatyczny tytuł. 4 lata temu Jessica, lat 29, Dostała nowe serce, stare trzyma w szufladzie przy łóżku i jest ku temu szczególny powód. Po prostu lubi trzymać <laughs> swoje serca. Może jest po prostu łatwo kochliwa, no zakochuje się. Dlatego chce mieć zawsze swoje serce pod ręką, żeby ofiarować na przykład chłopakowi albo mamie na walentynki. No różne są sytuacje, na które można takie serce po prostu komuś no, dać. No nie czarujmy się. Jeżeli myślicie, że u was pogoda jest chujowa i jest zimno, no to jedźcie do Jakucka na Syberii, tam będzie minus 50 i będziecie też zadowoleni. Mocz, jak sikacie na przykład na stojąco, albo dziewczyny w kucki, może zamarznąć. Po prostu trzeba uważać, żeby mocz, nie cofając się do naszego ciała, znaczy zamarznięcie, to po prostu nie zamroziło nam organów wewnętrznych. Taka Rosja jest, każdy wie. Tutaj chodzi głównie o zdjęcie. Pan Łaczang, Kimbadżo umiera, no to jest smutno kondolencje, ale jego zęby żółte w naszym sercu forever, chciałoby się powiedzieć. No tak żółte zęby, no chciałbym mieć tak żółte zęby, powiem szczerze. Wtedy miał, chociażbym coś bym miał z życia, <laughs> żółte zęby. O! Prasa norweska. Jestem 37-latkiem, który boi się ziemniaków. Nie wiem, która z osób jest 37-latkiem, <laughs> które boi się ziemniaków. No, myślę, że ten pan się nie boi, bo już na pewno z ziemniakami się zaprzyjaźnił, skonsumował i wie, w którym ziemniaczanym raju po prostu wybrać bilet do którego ziemniaczanego raju. Pani może robi pieczątki z ziemniaków, bo ma dużo ich na rękach. Lecimy dalej. Sprzedaż, znowu ważny, ciekawy temat, sprzedaż pierdnięć w bombkach. Amerykanka Stephanie Mato, 32, twierdzi, że zarobiła 400 tysięcy koron, czyli troszkę mniej niż 200 tysięcy złotych, na sprzedaży bombek bożonarodzeniowych. Ta pani pierdzi i ludzie to kupują. No. Za to kocham czasy, w których żyję, że można sprzedać swoją bombkę, ale to, że można ją sprzedać, to jest nic. Ktoś ją kupi. Melissa Sloan została wyrzucona z dziecięcej choinki. Matka siedmiorga dzieci, pani Melissa, mówi, że ma dosyć dyskryminacji i nękania. Nie wiem. Zupełnie nie wiem, z jakiego powodu może być matka siedmiorga dzieci nękana i wyrzucona z choinki. No, moim zdaniem ja bym jej nie wyrzucił. Ja bym ją zaprosił, dał jej karnet do studia tatuażu na kolejny tatuaż, bo po prostu ma ich zbyt mało. O! Pokazuje swoje nowe oblicze. Stała się znana w całym świecie dzięki swojemu wyjątkowemu wyglądowi. <clears throat> Teraz już tak nie wygląda. Kolejna osoba młoda, nie wiem ile ma, z tatuażami, nie była na choince, nie wpuścili ją. Wyglądała tak, a teraz wygląda Tak. Także nie wszyscy powinni sobie robić tatuaże na twarzach. Modelka trafia na ostry dyżur. Model jest napisane, ale chodzi o modelkę. Trafia na ostry dyżur po tym, jak pocałunek na pierwszej randce idzie nie tak. Pani lat 34 podzieliła się oczywiście na mediach społecznościowych, ponieważ wylądowała w szpitalu po tym, jak człowiek zaczął ją pogryzł ją na pierwszej randce, tak? Boże święty, no. Zdarzyło się. Koleś naprawdę chyba się zakochał. Pani Cejda rozlała fasolę, to też jest dobre. Nie wiem, co to znaczy. Cejda rozlała fasolę na temat <laughs> przerażającego pierwszego pocałunku. Pierwsze randki potrafią być wyjątkowo niezręczne. Może was też to spotkało, a panią Cejlę tak. Niezwłocznie po tym, jak to się wydarzyło, podzieliła się na szczęście z nami, z mediami społecznościowymi o tym. Czy to mi się znowu nie przetłumaczy? Tak. Chodzi o to, że 6 tysięcy ponad, serbska prasa, ponad 6 tysięcy osób pochowało, znaczy nie poinformowało państwa, że rodzina starsza, która otrzymuje rentę czy emeryturę, nie żyje i pobierają za nich pieniądze. To tak jak w serialu Shameless, albo na przykład no, wielu rodzin też. Tutaj na koniec takie pozytywy. Najbogatszy cygan w Wielkiej Brytanii urodził się w przyczepie kempingowej przy drodze, teraz ma zostać miliarderem. Czyli dla każdego z nas jest szansa. I dla ciebie, i dla mnie, też dla mnie już mniejsza, że jeżeli po prostu nam się nie wiedzie, to w końcu nam się powiedzie. I na koniec, bo wiadomo, że seks sprzedaje wszystko i cycki. Gwiazda OnlyFans. Odczep się. I też się odczep. Gwiazda OnlyFans, która kocha Toma Brady'ego, ujawnia swoje ulubiony film i zaprasza fanów do trójkątów. Także co, powiem szczerze, wielokrotnie już zauważyłem, że nie jestem babką z wielkimi cyckami, bo wtedy moje życie byłoby prostsze, bo bym po prostu robił sobie zdjęcia, kolesie by to oglądali, sprzedawałbym swoje bąki, albo bym wymyślił coś innego, na przykład co bym sprzedawał? No bieliznę to wiadomo, co bym sprzedawał, no, śmieci, podpaski może i na tym bym zarabiał krocie. Uderzyłbym, wiadomo, w rynek azjatycki, bo tam jest dużo fetyszystów, no ale niestety jestem kim jestem, nikt nie chce kupić mojego bąka, nawet mnie nikt nie zapytał, no ubolewam na tym, dlatego na koniec to zdjęcie i dla siebie, i dla wszystkich, którzy chcą takich zdjęć, to po prostu jest takie zdjęcie, tak? Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam świat, powiedziałem o tym, co jest najważniejsze na świecie. No i wiecie już, co się liczy i o czym możecie porozmawiać ze znajomymi na imprezie, na spotkaniu rodziny, na imieninach cioci, na przykład na niedługo komunię, no na komunii można poruszyć parę tematów. Także zachęcam do podsyłania tematów, o których mógłbym porozmawiać i Wam przybliżyć szerszej rzeszy osób. Także całuję rączki, serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia, buziaczki.